Witajcie w kolejnym filmie i na sam koniec roku pomyślałam, że nie ma nic lepszego niż zajść do Ikei i przejrzeć sobie roślinki, co ciekawego mają. Oprócz roślin gdzieniegdzie będą się też pokazywać właśnie, tak jak widzieliście, konewki, ale tutaj pierwsze stoisko, stanowisko z roślinami, jakie znalazłam, no to były sukulenciki, one zawsze są w fajnych cenach. No i do tego jeszcze mam osłonkę, więc same plusy. Tu są również takie kompozycje i one całkiem fajnie wyglądają, zdrowo, dobrze się trzymają i całkiem przyjemnie mieć takie w domu. Są dosyć łatwe, jeśli chodzi o pielęgnację i uprawę, raczej z nimi się zbyt wiele nie dzieje. Jedyne takie trudniejsze, które mogliście widzieć, to była tamta peperomia. A tu znalazłam bardzo ciekawą odmianę Sansevierii. No piękne miała te liście, żółć, zieleń, świetnie się prezentowała. Więc jak widzicie, tych Sansevierii to troszeczkę było, więc wybór jak najbardziej w porządku, jak na sklep IKEA. Ym, są tu również małe orchidee, trochę chyba kluzji, tak to się nazywa, drzewka szczęścia. No i całkiem fajne konewki. Ym, ja dawno nie byłam w Ikei i widzicie, coś tu się jednak pozmieniało. Tu za dziewięćdziesiąt dziewięć centów hiacynty, więc jak najbardziej po nowym roku można sobie wstawić takie do domu, żeby nam pachniało, ja przynajmniej lubię. I była też, e, choineczka za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć z kartą IKEA. Bardzo ładne te trzykrotki na wieszaczkach. Co jedna to ładniejsze, oczywiście nie wszystkie podnosiłam, tu już jedna była zaczepiona i naprawdę fajny wybór. Tu ponownie te choinki. No a my przechodzimy, tu będą trochę większe rośliny i mnóstwo trzykrotek na nóg, grudniki, jakieś doniczki, taki zestawik, żeby sobie od razu wszystko skomponować. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, no troszeczkę wyższa cena niż w innych sklepach, ale jak widzicie, te sadzonki są takie a, gęste, ładne, więc można jak najbardziej pozwolić sobie na taką roślinkę, tym bardziej, że trzykrotki całkiem przyjemnie rosną w bardzo jasnych miejscach. To są teraz obecne doniczki, osłonki, nie wiem, takie jakby wazoniki, coś co mnie zainteresowało, bo fajnie to, fajnie by się w tym ukorzeniało, tylko jak to potem wyciągnąć. Mają oni bardzo duży asortyment od wazoników, takich właśnie pojemników, w których fajnie by coś można było ukorzenić, do doniczek, osłonek. No ale ja tu znalazłam całkiem fajne dracenki, takie już dosyć dorodne, zdrowo wyglądające i cena też nie była najgorsza. Jak mogliście zauważyć, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, więc, więc jest okazyjna, bym nawet powiedziała. Tutaj chyba fikus bengalski. No sporo było, było, jeśli chodzi o to, że jesteśmy po świętach, to ten wybór był naprawdę okazały.
Hamedory za euro pięćdziesiąt. Ja uważam, że to jest całkiem fajna cena. Wiem, że kiedyś były po dziewięćdziesiąt dziewięć centów. No i można też jakieś ciekawsze okazy znaleźć. Tutaj zauważyłam Philodendrona Ring of Fire. Tam jest Calathea White Fusion, więc pewnie to był taki miksik kalateowy, ale całkiem przyjemnie wyglądała. No wiadomo, że już trochę podniszczona, ale kalatee właśnie mają to też do siebie. Tu ładne stromante. Do tego były jeszcze epipremna na wieszaczkach, już z takimi większymi listkami. Tu był wybór Enjoy lub takie zwykłe. No i ponownie monsterki, strelicje gdzieś tam jeszcze były, spatyfilum i aloesy. Nie mogło tu również zabraknąć paprotek, one również gdzieś się pokazywały gdzieniegdzie. No i filodendrony. Dosyć taki ładny wybór. Te sadzonki nie były też takie ubogie, tylko raczej takie, bym powiedziała, że zgrabne, grube. Bardzo ładny birkin, spójrzcie, jaki tu busz był roślinny. Mnóstwo sadzonek. Następnie paprotki, tu ktoś sobie odłożył nanuka, jakieś ananasy kwitnące. Jak ktoś lubi takie, to czemu nie? E, nie wiem, <laughs> jak to jest z hodowlą takiej rośliny. Wydaje mi się, że ten macierzysty, mm, macierzysta roślina na dole potem umiera i mamy ponownie ananaska na górze i tak dalej, i tak dalej. Nawet można już znaleźć ceropegię, jeśli chodzi o Ikeę. Oni również mają bardzo duży wybór takich już wielgaśnych roślin, yy, takich, które naprawdę zazielenią nam kąt. Więc jest to całkiem fajna opcja, jeśli chcielibyście sobie kupić jakąś roślinę, to IKEA naprawdę nie zawodzi. Nie wiem jak z wytrzymałością, na przykład ja do krotonów nie mam szczęścia, szybko oblatują mi z liści, łapią przędziorki, ale jeśli chodzi o wygląd tej rośliny tutaj, no to nie można złego słowa powiedzieć, tak jak te zamiokulkasy, piękne, duże, dorodne i cenowo dwadzieścia euro za taką konkret roślinę, no w sumie można sobie jak najbardziej pozwolić. Więc jeśli chodzi o Ikeę, to tu ciężko się jest zawieść. Piękne były również te szeflery. Jakbym miała stawiać na jakąś roślinę dla siebie, to pewnie bym się zdecydowała albo na tą sansę, albo właśnie na taką szeflerkę. No bardzo ładnie i zdrowo tutaj wyglądały, jak można zauważyć. No to jest roślina, w którą raczej <laughs> ja bym nie poszła, ale jak ktoś lubi eksperymentować, to czemu nie? Mamy również tu większe okazy palm, duże osłonki, a na górze widać, jak można podwiesić swoje rośliny, takie inspiracje. Wybór osłonek jak zawsze nie zawodzi, tu znajdziemy w różnych rozmiarach już takie większe, czasem w marketach budowlanych nie ma takiego wyboru jak tutaj na przykład. A już za moment widzimy się w kolejnym sklepie i będzie to Hagebau.
Obok Ikei właśnie jest taki sklep jak Hagebau i tutaj sobie zaszłam, bo zawsze są ciekawe rośliny. Kiedyś nawet mieli taką szklarenkę i za moment do niej przejdziemy, a teraz popatrzmy sobie, jakie ładne mają tutaj duże alokazje. Ta akurat kosztuje czterdzieści euro, ale naprawdę doniczka jest ogromna i te liście również duże, więc no fajne rośliny tam bywają. Tutaj mamy skrzydło kwiatu, ogólnie zaszłam do tego stołu, bo on mocno przyciągał wzrok tymi wielkimi liśćmi. No i było na co popatrzeć, nie można powiedzieć, że nie, więc za moment przejdziemy sobie do szklarenki, a teraz popatrzmy, co jeszcze ciekawego je, znajduje się na tym stole. Ale te antki są ładne. Dobra. Mm, te anturia to piękne tu mają. Naprawdę takie wyrośnięte, pięćdziesiąt euro. Ale nie powiem wam, co to za odmiana, ale jest śliczny. Takie naprawdę konkretne. To przyciąga mocno wzrok. To chyba jest ta Homalomena. Ładna, kamuflaż. Ładne kolory. Ring of Fire, Philodendron. I tu chciałabym zobaczyć cenę tak dla porównania. osiem euro. No to nieźle. A już taki naprawdę duży, wyrośnięty. No i ponownie Ring of Fire. I tu mamy trochę innych roślin. Nie, również Ring of Fire, Monstera Tajka za dziewięć dych tu z tyłu jest. W sumie kiedyś był tutaj dużo większy wybór. Tu jest to za sto pięćdziesiąt euro jakieś anturium. Tylko pytanie, jakie to jest anturium. Jakieś fajne, długolistne, no ale cena też jest pokaźna. Ładny merbel, fajnie wybarwiony za osiemdziesiąt, ale <laughs> spójrzmy sobie na nowe liście. To się jeszcze potem wybieli na pewno. Tylko nie ma konkretnej odmiany. Widzicie, w ogóle tu wszystkie rośliny praktycznie mają ten zabezpieczenie. Tu zauważyliśmy, że ktoś no może wyginęła, a może ktoś sobie zapożyczył tą alokazję. Szkoda, szkoda, no co zrobić. No trochę alokazji. Ładny filodendron karamel, bo już czytałam, za pięćdziesiąt euro. No i tu ponownie chyba jakaś musa banana. Spójrzcie, jaki ładny bananowiec. Albo naprawdę ładny. Ładne ma to wybarwienie. Tu jeszcze mamy dubie z tyłu. I w sumie z takich ciekawostek to już koniec. Tu jeszcze wiem, że mają w dobrych cenach lampki. Widzę, że te lampki chyba niezbyt im się sprzedają, ale cena jest naprawdę fajna. szesnaście euro za taką lampeczkę, jak tutaj widzicie. To niezła cena. Idziemy sobie zajrzeć jeszcze może w rośliny mini. No nie ma tu jakiegoś dużego wyboru, ale kalatea bardzo ładna na przykład. Mamy fajne mini orchidee. Kalansie. Jesteśmy po świętach, więc pewnie ten wybór też jest troszeczkę mniejszy niż zazwyczaj. Tu widzę coś ciekawego, jakaś ładna hoja. To jest Sigi, coś tam chyba. Nie jest opisana. Ficus shiverana. Troszeczkę na samym dole paprotek. Ładne okazy, nie powiem, że nie.
I tu jeszcze sobie zajrzymy, co mają na górze. To stół, który również przyciąga mój wzrok, no bo jednak te alokazje wszystkie, które tu widzicie, to fajnie się prezentują. Mamy tu i Jacqueline, i tą meszkowatą, której zazwyczaj zapominam nazwę, ale dziś ostatnio chyba w Kauflandzie widziałam za dwanaście euro. Pięknie prezentujący się Frydek, no cudownie to wygląda. I jeszcze ta duża ze srebrnymi listkami, platinum. No cudowne i w ogóle takie większe, mniejsze, te alokazje, ten stół jest... No, dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się ten stół, bo ja uważam, że wygląda ładnie. Jeszcze jest tu tak niedośpianym opancerzony. <laughs> Dobra, tutaj mamy większe rośliny. Już widzę, że fajne syngonia są na dole wciśnięte. No tak mówię, bo wciśnięte, bo jak widzicie, tu są naprawdę dużo okazy roślin, a pomiędzy te malutkie. Wow, fajny pieniek. Trochę bananowców, jakiś fikus tam z tyłu, epipremna. Spójrzcie, co tu jeszcze zauważyłam. Piękne jest to syngonium. Takie naprawdę bogate w liście, ogromne. Na dole mamy filodendrona. No i jest tu trochę tych roślinek. Wow, jakie ładne platycerium. Tu mamy to samo. Te liście płonne nowe są śliczne. Niestety u mnie jakoś tak nie za bardzo one chcą rosnąć. Nie, no nie idzie mi z nimi, nie idzie mi. Dieffenbachie fajnie rzucające się w oczy. Ten kolor taki neonkowy, ładnie to wygląda. A tak prezentuje się cały stół. Tu mamy morze orchidei. Może byśmy sobie przeszli. O, ja cię kręcę. <laughs> No to jest liść. O wow, to nie jest jedyny taki wielki liść. No ślicznie wygląda ta alokazja. Ale ona nie jest taka meszkowata jak zwykła. Ciekawe, co to za odmiana. Może gdzieś tutaj pięćdziesiąt euro tigrina? Tigrina. Okej, ale no, powiem wam, ślicznie wygląda. Nie jest to Jacquelinka taka właśnie chropowata, tylko taka niby zwykła, a jednak niezwykła przez te wcięcia. Trochę kalatei, wielka monstera tutaj góruje nad tymi wszystkimi roślinami. No i tu mamy takie podstawowe. Zerknijmy sobie jeszcze na sukulenty i myślę, że ten przegląd będzie już dzisiaj dobiegał do końca. Na co ja lubię patrzeć, to Gymnokaktus za osiem euro, ale on jest taki, widzicie, bez wybarwień, za to te starfisze są fajne. Moja już też się tak dziwnie skręca, więc... Uuu, ale za to te tutaj. Patrzę w ceny. Nie, ten biały już kosztuje piętnaście euro. Ten zaschnięty dziesięć. On tak wygląda, ja nie wiem, czy on zaschnięty, czy nie. Taki dziwny jest. Wow. Ładna. Jaka tłusta. Fajnie wygląda, fajnie się prezentuje. Są dwie w jednym, jest tutaj ich więcej do wyboru. Jesteśmy w Hagebau Bruntal, jakby ktoś był z tych okolic i chciał sobie kupić tą roślinę. Widzę tam jeszcze po drugiej stronie ciekawe begonie, to może sobie zajdziemy. Tu raczej jakieś sansewerie. Skrzydło kwiaty mam na myśli. Anturia, anturia. Ech, <laughs> epipremna. No i ta begonia mocno przyciągała mój wzrok. Jeszcze mamy taką fajną, wielką araukarię. W innym Hagebau była na nie wyprzedaż i taka mniej więcej kosztowała piętnaście euro. A to możecie zobaczyć sobie w poprzednim odcinku. Myślę, że jeszcze pójdziemy do tamtego stołu, bo tam zawsze są fajne okazje. A nieopodal mamy właśnie troszeczkę mniejsze rośliny, również z osłonkami. I tak samo trafiałam się bez. Ładna ta makojana, również siedem euro. Ale te hoje całkiem spoko. To jest Eskimo, u mnie rośnie jak szalona. No i tutaj również takie miniaki z osłonkami. dziesięć euro możecie mieć już taką fajną kalatę z doniczką. Za dwanaście tą monsterę, ładna osłonka w ogóle. dziesięć euro. Zenzi. Czasem trafiają się tu naprawdę takie ciekawe, oryginalne okazy w tych zestawach. Dla fanów druga strona z sukulentami. Ja już będę się pomału z wami żegnać, bo to już jest na dzisiaj ostatni stół. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach i ja już się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym. Pa!